Część. W dzisiejszym filmie opowiem Wam, jak krok po kroku ocieplić strop w Waszym domu. Skupimy się na dwóch popularnych materiałach, styropianie i wełnie mineralnej. Przedstawię Wam zalety i wady obu rozwiązań, a także podzielę się praktycznymi wskazówkami, które ułatwia Wam cały proces. Jeśli zastanawiacie się, który materiał wybrać, ten film jest dla Was. Zapraszam do oglądania. Wiele domów jednorodzinnych posiada przestrzeń znajdująca się pod połaciami dachu o charakterze niemieszkalnym. Często są to pomieszczenia, które służą jako strych, suszarnia lub po prostu nie mają żadnego przeznaczenia. W takim przypadku niezwykle istotne jest właściwe ocieplenie stropu. W zależności od rodzaju i przeznaczenia przestrzeni pod dachem należy wykonać różny rodzaj prac. Poddasza mieszkalne wymagają ocieplenia połaci, w przypadku pomieszczenia niezamieszkałego wystarczy ocieplenie stropu. Takie posunięcie uchroni obiekt mieszkalny przed stratami energii cieplnej, jej uciekania do najwyższej kondygnacji budynku, która jest niezamieszkała, a tym samym nie wymaga odpowiedniej temperatury panującej w pomieszczeniu. Stosując ocieplenie stropu zredukujemy konieczność ogrzewania domu i zwiększymy energooszczędność. Czym ocieplić strop w domu jednorodzinnym? Wełna mineralna, styropian, inne materiały, ocieplanie stropu betonowego, ocieplanie stropu drewnianego, ocieplanie stropodachu, podłoga. Poddasze mieszkalne, koszty ocieplenia stropu. Dlaczego ocieplenie stropu w domu jest tak ważne? Wiele osób zamieszkujących dom jednorodzinny zastanawia się nad sensem ocieplania poddasza w przypadku, kiedy nie jest to użytkowana część domu. Jeżeli stanowi ono pomieszczenie, w którym nie mieszkają żadne osoby, to rzeczywiście ocieplenie poddasza nie jest wymagane. Nie oznacza to jednak, że można je pozostawić bez wykonania żadnych czynności. Jeżeli pełni ono funkcję strychu lub suszarki, należy przeprowadzić ocieplenie stropu. Dlaczego? Zapewnienie izolacji termicznej poziomej części kondygnacji odgrywa istotną funkcję z punktu widzenia energooszczędności i sprawności ocieplenia całego domu. Po pierwsze, ocieplenie stropu w dużym stopniu przyczynia się do zmniejszenia powierzchni domu, która zostaje poddana procesowi ogrzewania. A tym samym znacznie redukuje zapotrzebowanie na energię. Po drugie, odpowiednio ocieplony strop stanowi warstwę izolacyjna, której zadaniem jest zatrzymywanie ciepła pochodzącego z systemu ogrzewania wewnątrz domu. Odpowiednie ocieplenie stropu uniemożliwia przenikanie ogrzanego powietrza przez strop w kierunku poddasza, które nie musi być ogrzewane. Wyeliminowanie ucieczki ciepłego powietrza do najwyższej kondygnacji oznacza znacznie mniejsze straty energii cieplnej, a co za tym idzie, również i zmniejszenie konieczności ogrzewania. Na efektywność energetyczną wpływają bowiem przede wszystkim rozwiązania, które redukują straty ciepła i pozwalają, by zostało ono wewnątrz pomieszczeń użytkowych. Zupełnie inaczej sytuacja wygląda, kiedy poddasze stanowi przestrzeń mieszkalna. W takiej sytuacji ocieplenie stropu nie przyniesie korzyści, a wręcz przeciwnie, wymusi konieczność zwiększonego ogrzewania w ostatnim pomieszczeniu orientacji pionowej.
Ciepło z niższych warstw domu nie będzie mogło przebić się przez dodatkowa izolację termiczna stropu, co sprawi, że generowana energia cieplna nie będzie swobodnie rozprzestrzeniała się po całym domu. Poddasze nieużytkowe czy użytkowe będzie wymagało wtedy dodatkowego ogrzewania o znacznie zwiększonej intensywności. W takiej sytuacji należy wykonać ocieplenie dachu. Ciepło będzie wtedy swobodnie rozprzestrzeniało się po wszystkich pomieszczeniach domu, a izolacji połaci dachowych zredukuje jego ucieczkę na zewnątrz. Dodatkowo, zaizolowane połacie dachowe będą przepuszczały znacznie mniej zimnego powietrza z zewnątrz do wnętrza domu. Czym ocieplić strop w domu jednorodzinnym? Istnieje wiele różnych możliwości ocieplenia stropu i rozmaite materiały izolacyjne, które do tego celu można wybrać. Każdy z nich ma swoją charakterystykę, pewne plusy i minusy. Jeżeli dysponujemy niezamieszkała przestrzenią znajdująca się pod dachem, musi postawić przede wszystkim na materiał, który wykazuje wysoki stopień termoizolacyjności. To właśnie ten parametr pozwoli jak najwięcej ogrzanego powietrza zatrzymać wewnątrz pomieszczeń mieszkalnych, redukując tym samym straty energii. Istotna jest także grubość warstwy izolacyjnej. Specjaliści zgodnie podkreślają, że nie powinna ona być cieńszą jak 20 cm. Jeżeli w grę zatem wchodzi pomieszczenie, które nie jest przeznaczone do mieszkania, warto zwiększyć grubość izolacji. Nie istnieje bowiem przeszkoda w postaci tracenia zmniejszania realnej przestrzeni użytkowej. Kluczowym posunięciem jest jednak wybór odpowiedniego materiału. Najbardziej powszechnym wyborem jest postawienie na wełnę mineralna lub styropian. Na rynku dostępne są także inne materiały, które mogą być wykorzystywane do stworzenia warstwy izolacyjnej stropu poddasza. Zdecydowanie jednak to wełna i styropian są najpopularniejsze. Sprawdźmy, czym wyróżniają się poszczególne materiały i co mamy jeszcze do wyboru poza dwoma wymienionymi. Ocieplenie stropu wełna mineralna. Wełna mineralna dosyć często znajduje zainteresowanie wśród osób, które zamierzają ocieplić strop swojego poddasza. Najważniejszym parametrem, który decyduje o jej funkcjonalności i praktyczności, jest bardzo wysoka sprawność izolacji termicznej. Wełna mineralna odznacza się wysokim stopniem nieprzepuszczalności powietrza. Dzięki temu zapewnia utrzymywanie ciepła we wnętrzu pomieszczenia i nie dopuszcza do przenikania mas zimnego powietrza z zewnątrz. Dodatkowo, wełna mineralna wykazuje bardzo wysoka sprawność izolacji akustycznej. Może to być ważny czynnik w przypadku, kiedy na poddaszu urządzimy pomieszczenia o charakterze gospodarczym, w którym będą pracowały różnego rodzaju urządzenia, NP, pralka lub inne. Nawet najgłośniejsze hałasy dochodzące z górnej kondygnacji mogą stać się niewyczuwalne w przypadku zastosowania tego materiału izolacyjnego. Ocieplenie stropu wełna układa się w postaci maty. Ma ona olbrzymia zaletę wynikającą z charakteru materiału.
Jest nią olbrzymia sprężystość. Dzięki temu ocieplenie stropu wełna idealnie pokrywa całą powierzchnię i dopasowuje się do podłoża, przykrywając nawet najtrudniej dostępne miejsca. Ten materiał termoizolacyjny wykazuje jeszcze jedna ważna zaletę. Jest to wysoka odporność na działanie ognia i wyjątkowo niska łatwopalność. W dużym stopniu zwiększa to poczucie bezpieczeństwa. Ocieplenie stropu wełna mineralna można wykonać, decydując się na jeden z dwóch rodzajów tego materiału. Wełna mineralna może występować w odmianach typ skalny oraz szklany. Wełna szklana odznacza się znacznie lepszymi parametrami izolacji termicznej niż wełna mineralna skalna. W przypadku właściwości tłumienia hałasu, obydwa rodzaje wykazują mniej więcej ten sam poziom skuteczności. Ocieplenie stropu styropianem. Drugim popularnym materiałem wykorzystywanym do ocieplania stropu jest styropian. W przeciwieństwie do wełny mineralnej nie posiada on właściwości, które tłumia rozleganie się hałasu. Styropian nie jest materiałem, który można uznać za warstwę akustyczna. W stosunku do wełny odznacza się on także znacznie mniejsza elastycznością, co przekłada się na fakt dużo trudniejszego ułożenia warstwy ocieplającej. Styropian jest sztywny i nie odznacza się sprężystością. Cecha ta może stwarzać pewne trudności, szczególnie w przypadku nietypowych kształtów poddasza. Styropian jako materiał do układania warstwy izolacji termicznej nie dopasuje się swobodnie do nierówności, jakie występują w ścianie czy podłodze. Nie stworzy on zatem tak szczelnej warstwy jak wełna, która dopasuje się do większości nierówności. Styropian wykazuje jednak wysokie właściwości termiczne i jeżeli kształt stropu nie stawia ograniczeń, z powodzeniem sprawdzi się jako warstwa izolacyjna. Jego sprawność może być różna. Przy wyborze styropianu największe znaczenie ma lambda, czyli parametr, który oznacza współczynnik przewodzenia ciepła. Od niego zależy bowiem konieczność grubości tworzonej warstwy ocieplenia. Im szersza warstwa izolacyjna, tym lepsze parametry skuteczności. Jeżeli jednak wybierzemy styropian w wysokim parametrze lambda, będziemy musieli ułożyć zdecydowanie grubsza warstwę izolacyjna, żeby uzyskać taki sam stopień ocieplenia. Działa tu bowiem zasada, która stwierdza, że im wyższa wartość współczynnika lambda, tym słabsza jego efektywność, a tym samym konieczność ułożenia znacznie grubszej izolacji. Warto zatem postawić jedynie na styropian o niskim współczynniku lambda. Należy jeszcze wziąć pod uwagę inna ważna cechę. Jest to odporność na rozciąganie, czyli parametr, który decyduje o realnej wytrzymałości mechanicznej. To bardzo ważna cecha w przypadku ociepleń stosowanych na podłodze i stropie. Inne materiały izolacyjne oprócz popularnych styropianów i wełen mineralnych, na rynku istnieją także inne materiały, które można wykorzystać do ułożenia warstwy izolacyjnej stropu. Jedna z nich jest ekofiber.
Jest to izolacja, która wykonuje się z włókien celulozowych. Ekofiber uchodzi za materiał, który charakteryzuje się wyjątkowo wysokimi właściwościami termicznymi. Układanie tego typu izolacji jest niezwykle łatwe, szczególnie w przypadku stropu drewnianego. Ekofiber występuje bowiem pod postacią granulek, które wystarczy po prostu wysypać na strop. Rozchodzą się one swobodnie po powierzchni i wnikają we wszystkie zagłębienia i luki w drewnie. W wysokim stopniu wypełniają one każdą przestrzeń, nie tworząc jednocześnie mostków termicznych, co przekłada się na dużą efektywność ocieplenia. Podobnie jak wełna mineralna, ekofiber jest niskopalny, dzięki czemu zapewnia duże poczucie bezpieczeństwa. Jeżeli poddasze ma charakter całkowicie nieuczeszczany, nie zachodzi konieczność układania podłogi. Ekofiber może stanowić samodzielna warstwę izolacyjna. Wełna mineralna w postaci granulatu. Innym rozwiązaniem jest wełna w postaci granulatu. Stanowią ja swoiste strzepy pozyskane z materiału bazowego. Maja one olbrzymia zaletę pod kątem łatwości układania. Szczególnie nadają się one w przypadku stropów na poddaszu, które cechuje występowanie dużej ilości nierównomiernych przestrzeni. Granulat z łatwością wniknie w każde, nawet trudno dostępne miejsce i zapewni izolację termiczną. Ocieplanie stropu betonowego. Aby ocieplić strop betonowy, najczęściej wykorzystuje się płyty styropianowe lub maty z wełny mineralnej. Warto zwrócić uwagę, że aby dobrze ocieplić strop betonowy ważne jest zastosowanie odpowiedniej grubości warstwy izolacyjnej. Dotyczy to w szczególności stosowania maty na betonowy strop. Maty z tego materiału zazwyczaj mają grubość mniejsza niż 20 cm. Warto w takiej sytuacji wykonać ocieplenie stropu betonowego, stosując większa grubość termoizolacji, układając jedna mate na drugiej. W przypadku stosowania płyt styropianowych, ich ilość zależna jest od współczynnika lambda, którym się cechują. Jeżeli SA to płyty, które odzna się niskim przewodzeniem ciepła, jedna warstwa na ocieplenie stropu betonowego powinna z powodzeniem wystarczyć. Aby poprawnie ocieplić strop betonowy, kluczowe jest dobre dociśnięcie materiału izolacyjnego do podłoża, tak, by przykrywał on każdy kawałek stropu betonowego. Zanim jednak zaczniemy układać właściwa izolację, podłodze należy dodatkowo szczelnie przykryć folia paroizolacyjna, która zatrzyma rozchodzącą się po przestrzeni domowej parę wodna. Jest to szczególnie ważne posunięcie w przypadku, kiedy decydujemy się na ocieplić strop betonowy w domu nowym, świeżo wybudowanym. Nowe stropy mogą bowiem posiadać dużą ilość TZW. Wilgoci technologicznej. Jeżeli nie zabezpieczymy ich folia, wilgoć będzie przedostawała się w głąb struktury wełny mineralnej, co będzie znacznie ograniczało jej właściwości termiczne, a tym samym zaniżało efektywność izolacji. W przypadku starych domów folię paroizolacyjna można zastąpić TZW. Wiatrochronna, która jeszcze bardziej ograniczy przenikanie zimnych warstw powietrza. Ocieplanie stropu drewnianego.
Przy ocieplaniu drewnianego stropu należy postąpić podobnie jak w przypadku jego betonowego odpowiednika. Różnica polega na tym, że zdecydowanie lepszym izolatorem na ocieplenie stropu drewnianego będzie w tym przypadku wełna mineralna. Drewno jest materiałem, który posiada wiele zagłębień, a z biegiem lat powstają w nim odkształcenia. Z tego powodu płyta styropianowa nie zapewni AZ tak dobrej izolacji, jak wełna mineralna. Nie będzie ona tak dokładnie przylegała do podłoża, jak dopasowującą się wełna. Wełnę mineralna w przypadku stropu drewnianego układamy pomiędzy belkami konstrukcyjnymi. Dla wzmocnienia efektywności izolacji stropu drewnianego można także ułożyć dodatkowa wełnę mineralna nad nimi, tworząc izolację nakrokwiowa. Takie ocieplenie stropu drewnianego zagrożenie powstawania mostka termicznego, który znacznie zniży efektywność ocieplenia stropu drewnianego. Jak ocieplić stropodach w domu jednorodzinnym? Do tej pory omówiliśmy metodę ocieplania stropów ostatniej kondygnacji, która oddziela przestrzeń użytkową od tej, która nie została zaplanowana do mieszkania. Jak jednak wygląda sytuacja w przypadku stropodachu? Jest to ostatnia kondygnacja budynku, która jest jednocześnie dachem obiektu. Sposób wykonania izolacji w takiej sytuacji uzależniony jest od jego rodzaju. Wyróżniamy bowiem stropodachy wentylowane i stropodachy niewentylowane. Ocieplenie stropodachu wentylowanego. Wentylowany stropodach bywa określany także jako stropodach zimny. Jego konstrukcja ma charakter dwuwarstwowy i uwzględnia dwie warstwy nosne, które rozdzielone są przestrzenią wentylowana, która stanowi pustka powietrzna. Tego typu konstrukcja stropodachu wymaga zupełnie innego podejścia do wykonania warstwy izolacyjnej. Ocieplenie stropu układamy bowiem od strony spodniej, czyli na suficie, bezpośrednio nad głowami mieszkańców. Chodzi o to, by wyizolować przenikanie zimnych warstw powietrza przez element wentylacyjny do stropu. Warstwę wentylacyjną należy wypełnić granulatem NP z wełny mineralnej. Pamiętajmy jednak, że jest to przestrzeń, która ma zapewnić cyrkulację powietrza. Wypełnianie izolatorem, w tym wypadku jego nadmuchiwanie, powinno cechować zatem specjalistyczne wykonanie. Powinno zlecić się tę czynność grupie fachowców. Chodzi o to, by podczas wypełniania przestrzeni izolatorem cieplnym nie zapchać otworów wentylacyjnych. Ocieplanie stropodachów niewentylowanych. Stropodachy o charakterze niewentylowanym wymagają izolacji od strony zewnętrznej. W przypadku starych budynków zazwyczaj będziemy mieli do czynienia z warstwa papy, która będzie ułożona na zewnętrznej części dachu. Jeżeli uda nam się je bardzo dokładnie wyrównać i wygładzić, a także porozcinać wszelkie pęcherze powietrzne i zaizolować powstałe miejsca, nie będziemy musieli jej zrywać i się jej pozbywać. Może ona z powodzeniem pełnić rolę warstwy paroszczelnej. W przypadku zerwania poszycia z papy należy dokładnie oczyścić podłozę i szczelnie rozłożyć na nim folię paroizolacyjną. Dopiero na niej układamy warstwę właściwej izolacji cieplnej.
Najczęściej wykonuje się je z płyt styropianowych. W tym przypadku jednak szczególnie ważne jest, by odznaczała się ona wyjątkowo niskim współczynnikiem lambda. Grubość warstwy izolacyjnej powinna mieć przynajmniej 20 cm. Ostatnim etapem pracy jest ułożenie warstwy wodoszczelnej. Stropodach jest przecież elementem, który jest szczególnie narażony na kontakt z woda deszczowa. Podłoga ocieplenie stropu poddasza nieużytkowego wykonuje się w przypadku pomieszczeń na poddaszu, które nie są przeznaczone do mieszkania. Poddasze nieużytkowe może być użytkowane sporadycznie, NP. Jako strych, składzik, suszarnia czy pralnia. W przypadku pomieszczeń mieszkalnych należy wykonać warstwę izolacyjną połaci dachowych. Kiedy decydujemy się na ocieplenie stropu czy ocieplenie poddasza, musimy wziąć pod uwagę charakter pomieszczenia. W przypadku, kiedy nie jest ono użytkowane w ogóle bądź bardzo rzadko, nie zachodzi konieczność wykonania podłogi. Jeżeli jednak jest to pomieszczenie niemieszkalne, ale takie, w którym będziemy często przebywać, powinniśmy ułożyć warstwę podłogi. W tym celu należy wykonać drewniany ruszt, który zostanie oparty na belkach konstrukcyjnych. W jego szczelinach układamy dodatkowa warstwę izolacyjna, a całość przykrywamy folia wiatrochłonna. Kiedy przygotujemy już w ten sposób podłozę, należy do niego przymocować płyty OSB lub drewniane deski. Ocieplenie poddasza mieszkalnego. Ocieplenie poddasza mieszkalnego nie może uwzględniać wykonania warstwy izolacyjnej stropu. Tego typu ocieplenie stropu uniemożliwi przenikanie ciepłego powietrza z niższych kondygnacji do ostatniego pomieszczenia w pionie. A tym samym ocieplenie poddasza ograniczy konieczności dodatkowego ogrzewania przestrzeni poddasza. Żeby przestrzeń mieszkalna na poddaszu utrzymywała ciepło, należy wykonać fachowe ocieplenie połaci dachowych, stosując odpowiednia grubość termoizolacji. W tym przypadku chodzi o to, by ciepło nie uciekało poza obręb budynku, na zewnątrz. Najłatwiejsze w ociepleniu SA pomieszczenia, w których połaciach występują belki konstrukcyjne. Między nimi właśnie najlepiej ułożyć wełnę mineralna lub inny materiał termoizolacyjny, może to być zarówno styropian, jak i wełna mineralna czy pianka poliuretanowa. Zanim wykonamy ocieplenie poddasza i połaci dachowych, ważne jest, by wykonać warstwę zabezpieczającą przed przenikaniem wilgoci. Od strony mieszkalnej należy wykonać z kolei dodatkowa warstwę izolacji paroszczelnej. W tym celu na warstwie cieplnej należy ułożyć folię paroizolacyjna. Dla zwiększenia efektywności ocieplenia od strony zewnętrznej warto przymocować także folię wiatrochronną, która zabezpieczy przed oziębianiem pomieszczenia wywołanym przenikaniem chłodnego powietrza przez nagłe i silne podmuchy wiatru. Koszty ocieplenia stropu. Jednoznaczne oszacowanie kosztów wykonania ocieplenia stropu nie jest łatwe.
Mogą być one bowiem bardzo zróżnicowane i zależeć od wielu zmiennych czynników. To przede wszystkim rozmiar powierzchni, która podlega izolacji, a tym samym ilość materiału, którego będziemy potrzebowali do wykonania warstwy ocieplenia. To także rodzaj materiału użyty na ocieplenie stropu, a także standard, jaki zamierzamy osiągnąć, czyli stopień efektywności warstwy termoizolacyjnej. Ceny zależne są także od producenta i jego oferty. Na koszty może wpływać także fakt, czy pracę wykonamy samodzielnie, czy zlecimy je specjalistom. Koszt za metr kwadratowy wełny mineralnej to wydatek rzędu od 15 zł do 100 zł. Jest to zależne od jej rodzaju, jakości oraz producenta. Rozbieżności w cenach napotkamy także w przypadku styropianu. Ten materiał termoizolacyjny jest nieco droższy. Ceny płyt wykorzystywanych do ocieplenia poddasza zaczynają się od około 25 zł za metr kwadratowy. Podsumowując, ocieplenie stropu to kluczowy krok w poprawie efektywności energetycznej naszego domu. Wybór między styropianem a wełna mineralna zależy od indywidualnych potrzeb, budżetu oraz preferencji dotyczących izolacji. Styropian jest lekki i łatwy w montażu, natomiast wełna mineralna oferuje lepsza izolację akustyczna i jest bardziej odporna na ogień. Przed podjęciem decyzji warto dokładnie przeanalizować zalety i wady obu materiałów oraz skonsultować się z fachowcem. Pamiętajmy, że dobrze ocieplony strop to nie tylko komfort, ale także oszczędności na rachunkach za ogrzewanie. Dziękujemy za oglądanie i życzymy powodzenia w ocieplaniu.